Ile goniłeś kreta? Nie musiałem go gonić. Mordeczko, ja wiecie, ja mam taką przemianę materii, to wynika pewnie też z tego takiego sportowego trybu życia wcześniej zwłaszcza, że ja wstaję rano i czy wypiję kawę, czy nie, to nie ma znaczenia, chociaż piję kawę zawsze. Od razu idę sobie do kibelka. I już. No. <laughs> Jeżeli ktoś ma ochotę ze Scary Monsterem na małą psotę, ale pamiętajcie, że jeżeli będziecie za bardzo natarczywi i nie ma przejmowania inicjatywy, no, bo jak za bardzo, to Andrzej swoim czokorożkiem u Wajara czyni dobro, ale podobno, no, Andrzej, chodź no tu. Widzicie rozmiar tego, nie? No. On jest sztywny, jak kość słoniowa. Zdajecie sobie sprawę, co to po prostu jest... <laughs> Kurwus. Normalnie... Nie chcę wam mówić, że on miał w przedszkolu ksywę dziurkacz, nie? Ale miał. Naprawdę. Trzeba być uważnym. Poznaliśmy dupeczki, wiecie, w barze, tam świrki, muchomorki, bajerki i te sprawy. Później poszliśmy na kwaterę i się okazało, że to dziwki, a nie mamy czym zapłacić. O. <laughs> Żarcik. Przecież kurwus na PayPal pełen donate'ów. <laughs> Gdzie są? Gdzie są? Jak mi pokażesz, to ja w nich będę strzelał w nich normalnie. Ty, bo ten radio twój zaraz umrze. Mordo, biegnę po ciebie, nic się nie martw, zeskocz na dół. Zobacz, tak się goli barany, to już będziesz wiedział, że Scary Monster cię uratował, kurwa mać. <laughs> Kurwus, to się wytnie. <laughs> Jaka lipa, no. A już była taka epicka zagrywka. <laughs> Ziomek, ale to ja w nagrodę cię odzyskam, obiecuję. Czekaj, ja idę odzyskać naszego drucha, kurwus, bo tu było ten, nie pyknęło.
Taki plan był.
Było, ale było dobrze, nie liczą się chęci, ja słyszałem kiedyś tak mi mówili.
No, oczywiście.
No i to jest to. Ziomuś, i jeszcze doceń, że cię nie ograbiłem, a tam skrzyneczka twoja była normalnie pod nogami. <laughs>
No, widziałem właśnie, widziałem. Obserwowałem.
No, a widzisz, kurwus, także tak ten. A normalnie krew mi kapie po ryju, zobacz tu w prawym dolnym rogu ekranu, kurwus.
Dostałem jednomiesięcznego suba od kolegi, ale niestety ciebie nie było, to nie miałem nic do wyboru. Gdzie Czaruś? Czaruś poszedł. Aha, mogłeś dać, jako offline też mogłeś dać i by przyszło powiadomienie, widzisz? Czy nie wsparłeś swojego ulubionego tego? No powiem ci, że tego... Nie spodziewałem się po tobie tego, Mati. Bardzo przykre. Bardzo przykre. No ale cóż. Podobno przyjaciół poznaje się w biedzie. Czaruś jest w pracy, no a gdzie może być? Kumplu, my jesteśmy dorośli, tu się pracuje, wiesz, o co chodzi. Dziękuję bardzo za portal, przyjacielu. Dawaj CS, no za chwil kilka wróbla ćwirka, jeszcze tu zagramy gierkę. Wiecie, o co chodzi, teraz będziemy robili wina, tak coś czuję. Żeby życie miało smaczek, raz kciuczek, <laughs> raz puchatek. <laughs> Give it to me. Give it to me, baby. Aha, aha. Un, dos, tres, cuatro, cinco, cinco, seis. Okay, I'm gonna give it to you. Come. Baby, if you wanna give it to me, I give it to you. I know what you want, you know I got it. Baby, if you give it to me, I give it to you. If you know what you want, you know I got it. Baby, if you give it to me, I give it to you. No? Okay, I give it to you. Come. I'm kidding. <laughs> Here you go, bro.
O kurde.
Powiem tak, to jest kolorowanki. Ja już wchodzę, ja już wchodzę, ja już wchodzę. Kurwus, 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 kurwus. Nie zdążyłem niestety kupić, sorry. Ale widzę, że porobiliście. Kurwa mać! <laughs> No why? No to jest właśnie to, co mówię.